Cześć, jeżeli mieliście smartfona z Windows Phone siedem, to pewnie pamiętacie, że niestety w tym momencie rozwoju Windows Phone nie było możliwe korzystanie z kart S D. To wprowadził dopiero Windows Phone osiem, a wraz z tym wprowadził też opcję, która pozwala nam na instalację aplikacji gier właśnie z karty S D. To jest bardzo fajna możliwość, zwłaszcza jeżeli instalujemy gry, które ważą naprawdę sporo, takie jak na przykład Asphalt siedem, Batman, Spider-Man, te gry od Gameloftu. Problem jest taki, że wszystkie gry, wszystkie aplikacje możemy instalować tylko na, na karcie, przepraszam, na pamięci wewnętrznej. Także na tę pamięć ściągany jest plik ze sklepu Microsoftu przed instalacją, więc dodatkowo zapycha nam to, zapycha nam to miejsce. A w sytuacji, kiedy dysponujemy na przykład ośmioma gigabajtami, to chyba nie muszę Wam tłumaczyć, że, że taki gigabajt czy półtorej, bo tyle potrafią zajmować te gry, to jest naprawdę sporo. A dużo lepszą opcją jest właśnie ściągnięcie tego pliku na wasz, na wasz komputer, na wasz tablet, później przegranie go na kartę S D i z tej karty, e, instalacja. To wygląda tak, że kiedy zgramy już ten, ten plik na naszą kartę S D, wystarczy przejść tutaj do sklepu Microsoftu i na samym dole prawie pojawi się nam pozycja karta S D. Problem jest taki, że ona nie pojawia się zaraz po odpięciu telefonu od, od komputera, po przesłaniu tych plików czy po włożeniu karty S D. Ona może pojawić się po jakimś czasie. Okazjonalnie może być potrzebny restart urządzenia. Nie wiem dokładnie, jak to działa. Czasem to pojawia się szybciej, czasem to pojawia się wolniej, więc trzeba spróbować, ale na pewno się pojawi, jeżeli tylko wgraliście jakieś pliki aplikacji na kartę S D. Później wystarczy tylko przejść do karty S D. Wyświetlą się nam wszystkie zgrane na kartę pliki. Te ciemniejsze będą zainstalowane. Zazwyczaj tu będziecie mieć, zawsze w zasadzie będziecie tutaj mieć opis w kolekcji, to oznacza, że dana gra, dana aplikacja jest zainstalowana, a drugą możemy po prostu zaznaczyć i zainstalować z tej karty. Ja polecam Wam korzystanie z tej opcji, bo ona jest naprawdę wygodna i pozwala Wam zaoszczędzić miejsce, którego no niestety w większości smartfonów nie ma zbyt dużo. To tyle. Jeżeli mielibyście jakieś pytania odnośnie instalacji z karty S D, piszcie w komentarzach śmiało. Ja zapraszam Was jeszcze na naszą stronę internetową, której adres cały czas widzicie na ekranie. Codziennie nowe informacje ze świata Windows Phone. Trzymajcie się i do zobaczenia.